Pytanie od pani Anety Kowalewskiej. Gdyby za pomocą czarodziejskiej różdżki ktoś zamienił cię w postać z baśni, kim chciałabyś być?
Myślę, że na pewno księżniczką. I myślę, że byłaby to
Jak każda dziewczynka.
Kopciuszek.
Kopciuszkiem, dziękujemy. Pytanie od pana Artura Miernickiego. Gdy poznajesz nową osobę, na jakie cechy zwracasz uwagę?
Na pewno na wygląd. Czy na pewno musi być uśmiechnięta, wesoła, miła.
Czyli pogodnych ludzi lubisz.
Tak.
Dziękujemy. Pytanie od pana Jarosława Mroza. Jak każda nastolatka masz na pewno swoją ulubioną muzykę lub też ulubionego artystę lub wykonawcę. Yy, powiedz, za pomocą jakich kolorów byś opisała tą muzykę, którą lubisz?
Byłyby to na pewno wszystkie kolory tęczy, chociaż e, lubię dużo rodzajów muzyki, kolor czarny też by się tam znalazł.
Bo lubisz wszystkie rodzaje muzyki. Dziękujemy. Pytanie od pana Marka Wiśniewskiego. Gdybyś dziś została doradcą ministra edukacji narodowej, jakie zmiany byś zaproponowała do wprowadzenia w szkole w sposobie nauczania?
Bym zaproponowała zmiany takie, żeby można było się malować.
Czyli więcej tolerancji, tak?
Tak. I żeby y, bardziej uczniów traktowali łagodniej.
Dziękujemy bardzo. Pytanie od pana Artura Laskowskiego. W jaki sposób zwróciłabyś na siebie uwagę osoby, na której ci zależy?
Na pewno miałabym y, ładny makijaż, y, y, krótką, tak, y, krótką spódniczkę i, i, i miło bym się ubrała.
Czyli ładnie, żebyś wyglądała, tak? Dziękujemy bardzo.
I ostatnie pytanie od pana Stanisława Światkowskiego. Gdyby koleżanka odbiła ci chłopaka, co byś zrobiła? A. Pan juror dał możliwości do wyboru. A. Dała jej w kość. B. Dała jemu popalić. C. Zostawiłabyś go i zajęłabyś się sobą. I dlaczego? Uzasadnij swoją odpowiedź. Wybór którejś odpowiedzi.
Na pewno C, zostawiłabym go i zająłbym się sobą. Dlatego myślę, że nie byłby mnie wart.
No, bardzo ładnie. Dziękujemy.